Nowy rok szkolny. Wraz z mamą szukacie zeszytów i innych przyborów w najbliższej galerii handlowej. Ale tobie w głowie tylko jedno. Iść do zabawkowego. Mama w końcu się zgadza, a tuż po wejściu twój wzrok przykuwa coś naprawdę wspaniałego.
A kiedy twoje zwierzaki chcą się bawić, bawią się właśnie tam.
Właśnie adoptowałam pieska husky i jego starszą siostrę. A jak duża jest twoja kolekcja Littlest Pet Shop?
Jezu, czy wy widzicie, jakie one są słodkie? Takie małe, niewinne zwierzątka z plastiku. No tak.
Beznamietności.
Littlest Pet Shop, czyli ikoniczne, przesłodkie figurki, które zostawiły ślad na wielu dzieciakach urodzonych w latach 2000. Zwierzaczki te charakteryzowały się nieproporcjonalnie dużymi, ruchomymi głowami wraz z unikalnym designem oczu oraz magnesikiem na dole figurki. Hasbro wydawało zabawki w różnorodnych zestawach. Wraz z domkami oraz wieloma akcesoriami pojawiały się także blind boxy, jak i również gigantyczna fala merchu. Pet Shopy zawładnęły światem zabawek, a to, co było w nich najważniejsze, to możliwość ekspresji. Każdy dzieciak mógł używać swojej wyobraźni dowolnie w celu dopasowania swojej własnej historii do figurki. Tak, wymyślało się naprawdę różne rzeczy.
No patrz tam.
Pet Shopy na przestrzeni czasu bardzo się zmieniały. Realistyczne kolory zwierzaków powoli były zastępowane bardziej unikatowymi, kolorowymi designami, ponieważ Hasbro skupiało się na tym, żeby figurki były jak najbardziej atrakcyjne dla dzieci. No i w trakcie pompowania tej anormalnej ilości figurek czasem podejmowali całkiem wątpliwe decyzje. Z czasem, w celu cięcia kosztów, magnesik na dole figurki zniknął, no i pojawiła się taka dziurka. Ale w kontekście zabawy dalej spełniało to swój cel, ponieważ zwierzaki nadal można było przyczepiać do konkretnych domków bądź akcesoriów, no i mogłeś huśtać sobie tego nietoperka. Na pewno się nie wypierdoli, nieważne jak bardzo będziesz się starać. Jednak też nieważne jak bardzo będziecie się starać, to wielka korporacja wpadnie na kolejny pomysł na zniszczenie waszego dzieciństwa. Ale o tym trochę później, nie psujmy sobie jeszcze zabawy. W 2010 roku stało się coś naprawdę spektakularnego. Ikoniczne lalki Blythe weszły w kolaborację z Littlest Pet Shop.
Jest też Blythe, opiekunka Littlest Pet Shop. Spójrz, jak ładnie razem wyglądają.
Zostało wypuszczone całkiem sporo różnych ciekawych zestawów. Duża część zestawów opierała się na różnych zakątkach świata. Niektórzy jednak uważali, że te lalki wyglądają nieco strasznie i nie pasują do estetyki pet shopów. Ja sama miałam jeden z tych zestawów, natomiast nie mam zielonego pojęcia, co się stało ani z lalką, ani z tym pet shopem i szczerze mówiąc, czasem chce mi się płakać, kiedy myślę o tym, że gdzieś je zostawiłam na tym świecie i nie mam pojęcia gdzie. Pomimo tego, że te słodkie zwierzaki najprawdopodobniej nie znajdują się już w twoim pokoju, to na pewno znajdują się one w takiej bardzo przyjemnej części twojego mózgu, zwanej nostalgią. No tak, twoi rodzice najpewniej oddali twoje drogocenne pet shopy twojej młodszej kuzynce, która je Kompletnie zmasakrowała. A teraz zostały tylko wspomnienia. Drogocenne pet shopy to nie jest określenie, jakiego używam, żeby tylko wyrazić wartość sentymentalną tych figurek. To przede wszystkim określenie realnych cen, jakie te figurki potrafiły i wciąż potrafią osiągnąć.
Huh?
LPS Pop, czyli popularne kształty figurek. Po raz pierwszy wtedy miało się styczność z tym, jak działa wolny rynek. No tak, kawałek plastiku za 650 zł. Te licytacje potrafiły być bardziej intensywne niż wygrywanie jakichś marnych butów Travisa. No bo jak masz przyjść do domu swojej koleżanki i bawić się jakąś faka z koalą? Ty musisz mieć te najlepsze i najnowsze figurki. A jeśli masz kotki short hair, jamniki, spaniele, dogi niemieckie, to masz mega swag. Ja za każdym razem się chamsko przechwalałam na temat tego, ile ja tych pet shopów mam, więc przy pytaniu
O, a ile masz pet shopów?
no nie wiem, 150, co najmniej 200. No a wtedy moja koleżanka mówiła mi, że ona to pet shopów ma 300 i już nie byłam taka dumna. By the way, jeśli ktoś z was chciałby podarować mi może tego spaniela za nakręcanie tego niesamowitego kontentu dla was, to tutaj macie mój Instagram. Możecie mnie też tam po prostu zaobserwować. Ja wiem, że nie każdy ma tego spaniela. Te konkretne figurki stały się niesamowicie popularne, głównie przez fakt, że stanowiły one najbardziej istotną część każdego serialu oraz teledysku. A w tamtych czasach YouTube był tym absolutnie zasypywany. I oczywiście pomimo tego, że figurki pop miały ogromną popularność wśród wielu kolekcjonerów, inne te bardziej niszowe kształty dalej potrafiły stać się kultowe. Bo niektórzy kolekcjonerzy przede wszystkim skupiali się na tym, żeby zebrać wszystkie figurki z danego gatunku. Ja personalnie mega lubiłam krokodyle i w ogóle każdy krokodyl jest tak fajnie zrobiony. Nie zrobili żadnego złego krokodyla. No ale byłam też basic, tak? Więc też zbierałam te oto kotki. No i też, żeby to było jasne, nie wszystkie figurki z popularnych kształtów miały fajny design. No ale poza tymi ikonicznymi pop figurkami, które potrafiły kosztować naprawdę niemałe pieniądze, musiały się pojawiać kolejne, droższe, jeszcze bardziej unikatowe figurki. Mam wrażenie, że ta figurka w moim mózgu zajęła miejsce jako wyznacznik prawdziwego burżuajstwa i luksusu. Bo jeśli było cię stać na to, żeby tyle wydać na małego plastikowego kotka, to pewnie masz w domu japoński kibel z podgrzewanym siedzeniem. Nie każdy jednak taki kibel ma, co oznacza, że jest czas na najbardziej intensywny moment twojego życia. Wymiana. Siadacie z koleżanką w twoim pokoju. Ona w swoim plecaku ma dokładnie to, czego chcesz, ale nie wiesz jeszcze, czego od ciebie będzie wymagać. Ścierasz pot z czoła, starannie wykładając po kolei swoje figurki. Starasz się wybrać te, które mają dla ciebie jak najmniej znaczenia, ale ona się nie pierdoli. Bierze w swoje tłuste od kanapek z masłem łapska twojego ulubionego pet shopa. Jesteś milisekundy od ataku paniki i słyszysz słowa, przez które staje ci serce.
Wymienię mojego doga za twojego shorthaira.
Nie, to już jest twój koniec. Wyrywasz jej swój skarb z rąk. Starając się pokazać inne twoje figurki, skupiasz się na tym, aby nie zemdleć. Jednak twoje starania nie były na marne, bo nareszcie, po długich negocjacjach, ona zgadza się wymienić za jakiegoś marnego jamnika. Stonks! Teraz w końcu możesz nagrać swój teledysk. Dzieci jak to dzieci w latach 2010 uwielbiali swoich idoli na YouTubie. Oni ich też. I chcieli być tacy jak oni. Oby nie. No a jaki content na YouTube sprawdzi się najlepiej? Tak, twoje crusty ass nagranie z aparatu z komunii. Jak bawisz się tymi swoimi pet shopami. Scenariusze wymyślane na poczekaniu. Kompletny brak montażu oraz najciemniejsza możliwa sceneria. A, no i oczywiście twoje poobgryzane paznokcie. Jednak oczywiście z czasem dzieci zaczęły rozumieć, w jaki sposób kreować realnie dobry content. Fabuła była przygotowana na parę sezonów w przód. Kamera była nareszcie stabilna, a kadry ostre i dobrze naświetlone. Dźwięk był nagrywany prawdziwym, profesjonalnym mikrofonem. Niektóre seriale były naprawdę mroczne. Poruszały tematy zdrad, okultyzmu i innych dziwności, których nie spodziewałbyś się raczej po małych, słodkich zwierzaczkach. Tak, na pewno serial o nazwie
Szkoła diabła z krwawej ręki.
brzmi odpowiednio dla dziewięciolatki. Nasi rodzice też na pewno się nie spodziewali, że te seriale, które oglądamy na YouTubie, mają aż tak drastyczne treści. No przecież to tylko pet shopy, jak one mogły się zabijać? Chwila. Co ja powiedziałam? Na YouTube? Kochani, to się nazywało LPS Tube, a nie jakiś YouTube. W Polsce najpopularniejszymi youtuberkami były The Pudding LPS, Zafira LPS TV, Nalina LPS, która jest znana raczej jako Sagira LPS, ale ona miała dużo różnych nazw, natomiast to, co jest najważniejsze, co musicie o tym wszystkim wiedzieć, to że to ona właśnie stworzyła Szkołę Diabła z Krwawej Ręki i serial Roza, jak i wszystkie inne połączone z nim serie, był tak bardzo popularny, że użytkownicy dalej wysyłają fanarty do autorki. Ja się nie dziwię. Jakby Arioch? To, co jest jeszcze ważniejsze od tego, to, że ona tę serię w ogóle robiła jeszcze do poprzedniego roku.
Ta kobieta nigdy nie zatrzymała swojej produkcji. Nie to co The Pudding LPS, w sensie prostracja. Kiedy będzie następny sezon Pamiętnika Księżniczki? Bo ja się chyba na to nie doczekam. Wyobraźcie sobie, że bawicie się tymi swoimi zabaweczkami i nagrywacie serial w stylu Euforia. Tym było właśnie LPS Popular. Zendaya to by sobie mogła pomarzyć, żeby w takiej produkcji uczestniczyć. LPS Popular było serią, która nabijała miliony wyświetleń, a autorka wciąż nie wypuściła finałowego odcinka. Trzyma nas w napięciu dziewczyna. Zapewne dużo fanów nauczyło się języka angielskiego właśnie przez tą serię, bo stała się ona ikoniczna dosłownie w każdym kraju. Ten serial miał w sobie najbardziej banalne motywy, na jakie możecie wpaść. Grupa tych złych dziewczyn, władających całą szkołą, brzydka okularnica przechodzi przemianę, bo w końcu zdjęła te okulary i poszła do fryzjera, wymarzony chłopak atleta i jakiś głupi nerd, co się pojawia w najbardziej kluczowych momentach. No i inne takie. No ale to wszystko to nie byli hollywoodzcy aktorzy, tylko jakieś zwierzątka z plastiku. Blogspot również miał swoje całkiem istotne miejsce w historii pet shopów i ta zapomniana przez nas strona została kompletnie zawładnięta przez małe dziewczynki, które próbowały sobie wcisnąć lore swoich postaci. Na blogach umieszczano fotoedity z figurkami, wpisy odnośnie nowo zdobytych pet shopów bądź customów, które są całkiem popularne do teraz. Ale przede wszystkim znajdowały się tam historie, które były regularnie wymyślane i opisywane przez fanów pet shopów.
And now look for VIP friends. They can go online together to play and accessorize too.
Tak, najświetniejszy chwyt marketingowy, jaki usłyszałam w moim całym życiu. VIP. Tylko tym razem z pet shopami. Te wszystkie duże firmy bardzo dobrze wiedziały, w jaki sposób wyciągnąć z tych dzieci, a dokładniej z rodziców tych dzieci, jak najwięcej pieniędzy. O, chcesz sobie pograć w grę online z innymi użytkownikami i fanami pet shopów? No cóż, biedaku, jeśli nie kupisz sobie pluszaka, który ma na swojej obroży specjalny kod do aktywowania w grze, to możesz sobie tylko oglądać gameplay bogatych rówieśniczek w internecie. Trzeba jednak przyznać, że te pluszaki były całkiem urocze i ogólnie design samej gry był całkiem ładny. A co ciekawe, to jakiego pluszaka kupiłeś, było automatyczną refleksją, jakim zwierzakiem będziesz grać w grze. Jednak poza grą sieciową zostało wypuszczone jeszcze parę ikonicznych tytułów, które były dostępne na Nintendo. Jezu, ja tak zazdrościłam mojej koleżance. Ona miała cały zestaw tych gier. Ja byłam gotowa ukraść i uciec z domu do jakiegoś lasu i jedyne co robić to grać. W sumie dalej bym to zrobiła. Te gry miały taki barwny i ciekawy styl i naprawdę świetnie odwzorowywały klimat, jaki miały pet shopy.
Tak, to już jest nam znana historia. Hasbro postanowiło diametralnie zmienić swoje ikoniczne figurki. Urocze, lekko realistyczne ciałka i piękne, pokaźne oczy, coś co było naprawdę unikalne dla pet shopów, zostały zamienione na to coś. Co to kurwa jest? Żeby to ustawić, tyle roboty. No i zaczęły się protesty, petycje, dzwonienie do Hasbro, masowy sprzeciw. Przecież to coś ani trochę nie przypomina Pet Shopa. Jak masz teraz nagrać serial, jeśli te główki się w ogóle nie ruszają? W sensie ja przepraszam bardzo, ale wiecie, jak trudno się tym porusza? To nie działa. To jest statyczne, to się musi ruszać. I jak masz teraz nagrać serial, jeśli nie możesz komfortowo ruszać głową swojego głównego aktora? Ale Hasbro nie chciało się posłuchać zbuntowanego ludu. Decyzja Hasbro wynikała głównie z tego, że w tamtym czasie wypuszczali oni serial Littlest Pet Shop i chcieli, żeby dzieciaki błagały rodziców o to, żeby kupić im tą swoją ulubioną postać z bajki, no ale to nie zadziałało. No i w pewnym momencie pomyśleli sobie, że okej, posłuchamy się was i wypuścili figurki z ruszającymi się główkami, natomiast wyglądały one tak. Ale jesteś kurwa zabawna. To niestety dalej nie był ten piękny, charakterystyczny styl pierwszej generacji pet shopów. Do 2024 roku Hasbro próbowało naprawdę bardzo dużo różnych wymysłów po to, żeby jakoś opchnąć te swoje figurki, natomiast w pewnym momencie po prostu zaprzestali produkcji jakichkolwiek pet shopów. Spokojnie, to jest duża korporacja, oni sobie poradzą, nie martwcie się. I nagle stało się niemożliwe. Prawdziwe pet shopy powróciły. To była chyba najlepsza decyzja Hasbro. Nowe blind boxy zaczęły się pojawiać w sieciówkach sklepów z zabawkami, jak i również po prostu w sklepach spożywczych. A fani, którzy najpewniej codziennie walczą z nostalgią, absolutnie oszaleli. Zaczęły się pojawiać zestawy, a co najważniejsze, pudełka zachowały oryginalny klimat pet shopów, odnawiając go na aktualne standardy. Specjalnie dla Was, widzowie, kupiłam sobie pet shopa. Na pewno nie zrobiłam tego po prostu, bo chciałam. To jest trochę dziecinne interesować się zabawkami i innymi takimi rzeczami. Nie no, wracaj tu. Widzowie ciebie uwielbiają. Niestety, jak zapewne się spodziewacie, moja recenzja tego oto pet shopa nie jest najbardziej pozytywna. Kto by się spodziewał, że będę narzekać. Pomimo tego, że sama figurka ma ten fajny, ikoniczny kształt z pierwszych lat LPS, jakoś pozostawia wiele do życzenia, bo farba jest niestarannie nałożona na figurkę, a sam plastik, z którego jest wykonana, no, również nie robi wrażenia. Z jednej strony cieszę się, że moja nostalgia w jakiś sposób została nakarmiona, z drugiej strony czuję, że Hasbro podjęło taką decyzję tylko i wyłącznie po to, żeby skoczyć na kasę i wykorzystać takie osoby jak ja, które kupią to, pomimo tego, że figurka definitywnie nie dorasta do pięt jakością tych pierwszych generacji. Pet shopy w moim życiu stanowiły naprawdę kluczowy element dzieciństwa. Czasem wracam do wspomnień tych nieskończonych zabaw, przepełnionych niespodziewanymi zwrotami akcji, takimi jak próba Zabójcza kotki, bo ją nękali w szkole. Wiadomo, że coś ze mną już wtedy było nie tak. Seriale i teledyski mój mózg po prostu wchłonął jak gąbka. I fakt, że duża część tamtejszych youtuberek dalej robi content na YouTubie w jednej czy drugiej formie, jest to całkiem niesamowite. Bo niektórzy kolekcjonerzy są wciąż zafascynowani czy to starymi, czy to nowymi figurkami i regularnie tworzą treści na ich temat. Pamiętam, jak ja stworzyłam bloga na temat pet shopów i chciałam się dzielić moją bardzo obszerną wiedzą. Cóż, teraz nie mam już bloga, ale dzielę się moją kompletnie bezużyteczną wiedzą na tej platformie. Dziękuję Wam bardzo za tak niesamowicie pozytywne przyjęcie mojego odcinka na temat moviestarplanet. Nie spodziewałam się aż takiego wybuchu. Bardzo mocno manifestowałam. Spędziłam ponad 40 godzin na montażu. Było mi naprawdę niezmiernie miło czytać Wasze komentarze i oczywiście zapraszam Was do podzielenia się kolejnymi anegdotami z dzieciństwa w sekcji komentarzy. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zapraszam Was do zostawienia lajka oraz do zostawienia mi follow na Instagramie, no bo jakby jak macie się dowiadywać, że wstawiam nowe treści. A no i w opisie macie takie fajne różne linki, możecie tam zajrzeć i możecie mnie też tam poobserwować, ponieważ wcześniej czy później będziecie może mogli obejrzeć coś wspaniałego na żywo. Ja raz miałam taką fabułę, że kot oraz pies chcieli mieć razem dziecko. Jednak ze względu na fakt, że byli oni innymi gatunkami, to musieli zaadoptować. Więc logicznym było to, że będą przeglądać magazyn z dziećmi. Strasznie mi to przypomina fabułę pewnego komiksu.